W Polsce można spotkać miejscowości o bardzo dziwnych nazwach. Na przykład Budy, Kije, Pipie, Koniec Świata. Wiem, bo sam przez nie kilka razy w tygodniu przejeżdżam. Ale też słyszałem o dwóch wioskach sąsiadujących, konkurujących, słynnych z doskonałej kiszonej kapusty, Nogi i Dupy. W miejscowości Nogi kobiety tradycyjnie w trakcie zbioru i siekania i kiszenia kapusty robią to nogami w beczkach. Natomiast we wiosce Dupy, jak sama nazwa wskazuje, kobiety robią to dupami. I właśnie tutaj podchodzi jedna z kobitek do kierownika i mówi: dzisiaj się nie nadaję do tej roboty. A to dlaczego? Mam okres. No to do ćwikły.